Dzień dobry w sobotę. Torba spakowana. Tak jak Wam mówiłam, weekend mi wypada trenujący i sobota, i niedziela. Dzisiaj mamy sobotę. Będę sama na treningu, także nie będzie dużo ciekawych ujęć z treningu, bo nie będzie miał mi kto tego nagrać. Tak czy siak zaczynamy dzisiejszy dzień, sobotę, od treningu. Pokażę Wam mój weekend, jak go spędzę. A także w sumie nie wiem, co mnie czeka. Póki co chciałam się z Wami przywitać. I lecimy na trening <laughs> pośladków. Dojechałam. Dzisiaj mam ze sobą spineczkę. Tylko muszę Wam się przyznać, że nie wiem, jak się jej używa dokładnie. Moja mama zawsze potrafi sobie jedną spinką zrobić ładną fryzurę. U mnie to będzie ciężko. I ważniejsze, żeby je wszystkie złapać. Dzisiaj główkę myłam, świeżutkie włoski. Ale jest bardzo gorąco i nie chcę ich przepocić od razu. Co to mi wyszło? Nie no, tak chyba do ludzi nie można wyjść. Czekajcie. Jak to się zrobi? Mamuś, przy telefon do mamy. Mamuś, jak zrobić rosół? Dzwonię do mamy w sobotę. Mamuś, jak spiąć włosy? Kurwa, mać, ja pierdolę, jak to się robi? Czekajcie, tak żeby mi się właśnie, tak żeby mi pędzel nie stał taki. Jak to się robi? Czekajcie. No, chuj wie. Wyższa szkoła, kurwa, jazdy. Sorry za słowa, przepraszam bardzo. Nie ma dzisiaj ze mną mamy, także... O. Nie no, patrzcie. Jak to się robi? No ja nie chcę dzisiaj ich przepocić od razu. Specjalnie sobie wzięłam spinkę, myślałam, że sobie poradzę. Może niżej. Może... Jak to zrobić? Nie no, chyba muszę wejść, wpisać w Google. Nie, jeszcze raz spróbuję. Tak. Tak. Nie, no nie trzyma się. Co tu zrobić? Może tak. O. Ja pierdzielę. Nie no, wstyd, jakich mało. Szok.
Nic z tego nie wyszło, moi drodzy. To nie na moją głowę. <laughs> Idę w rozpuszczonych, a jak wrócę, po prostu sobie je jeszcze raz przepłukam, bo na pewno mi się włosy przepocą i potem tutaj są takie sztywne. Idę. I to byłoby na tyle, bo już mi się bateria rozładowała w telefonie. Tak więc zostaję sam na sam z moimi skarpetkami, które mają na mnie oko. I muszę dokończyć swój trening. Ja już jestem po treningu. Jak widzicie, telefon mi się rozładował do zera. Jak wróciłam, od razu zjadłam szybko mój zimny kleik, bo tak mi się go pragnęło. Po treningu jeszcze zrobiłam takie 20 minut szybkiego marszu, ale naprawdę to był taki porządny marsz. Skupiłam się na oddechu, na swoich ruchach, klapki na oczy i dobre tempo, także naprawdę fajnie, fajnie się, można powiedzieć, spociłam, <laughs> mimo że robiłam tylko marsz, ale to był taki porządny marsz. I teraz przy sobocie, po posiłku, chwila relaksu Chwila odpoczynku dla mięśni, dla głowy, żeby się dotlenić, pohuśtać. A co później będę robiła? No zobaczymy. Póki co kładę się. <laughs> Teraz zobaczcie, co będę robiła. Tutaj tą cukinię sobie zetrę na takiej tarce, a później porobię sobie takie pakieciki po 200 gram ważę i mrożę. I potem będę miała warzywka również w okresie jesieni, zimy. Cały czas będę miała swoje warzywa dostępne. Ta malutka jest słodka normalnie. Ale to są te resztki takie, które po tej wczoraj wyrywałam z mamą cukinię, żeby posadzić na nowo, bo się strasznie rozrosła nam w ogródku. I pozrywałam po prostu wszystko, co było. Ale powiem Wam, że smaczniejsze są mniejsze niż już takie wyrośnięte. O. I mi smakuje dużo, dużo bardziej od zielonej. Tak więc teraz sobie to zetrę i poważę. Muszę paznokcie zrobić, bo już mam takie odrosty, ale to jest ostatnia, ostatnia sprawa, którą lubię robić. Szkoda mi czasu na siedzenie u kosmetyczki na paznokciach, no ale już muszę iść. Dobra, i teraz sobie robię takie pakieciki. Później będę robiła też miks z bakłażanem po 200 gram. O. Zawsze daję troszkę więcej, żeby było. No i tak to wygląda. Później to daję do zamrażarki i zimą będę miała pyszną, pyszną cukinię. Tutaj zostawiłam dla mamy. Pokażę Wam, jaki ona obiad stworzy z tego. Oczywiście jej przygotowałam fajny przepis pod to. Także jeszcze Wam pokażę. A dzisiaj na obiad mamy ryż z kurkumą oczywiście. Jest troszkę cukinii, ale naprawdę bardzo malutko, bo dobijałam tylko, a baza tutaj to jest właśnie bakłażan. I dlatego wyszedł taki troszkę brudnawy kolor, bo bakłażan gotowałam z ryżem, ale smakuje naprawdę wybornie. W dzień treningowy, przepraszam, dzień treningowy ma mniej białka, więcej węglowodanów. Dlatego jest tak malutko mięska. No i tutaj dodatek oliwa, która jest o smaku białej trufli. Uwielbiam, naprawdę uwielbiam. Ogólnie makaron z truflami, świeżymi truflami jest moim ulubionym.
Nie wiem, czy to jest smak dla każdego, ale dla mnie to jest po prostu sztos. I tak wygląda mój posiłek. Ja sobie teraz właśnie zjem i mam dużo pomysłów, co jeszcze dzisiaj robić. Chyba pójdę na rower, ale najpierw zjem, muszę powiesić pranko, muszę powiesić pranie. Mam dwa prania do powieszenia. I tak, i chyba pójdę na rower, także jem. Przygotuję sobie kleik drugi do lodówki, że jak wrócę, to będę miała gotowy deser. Także zabiorę Was na rower. Tak jak Wam mówiłam, gotowa. Właśnie opuszczam moje rejony. Później nagram coś ciekawego. Póki co słuchawki na uszach i jadę. Muszę muzykę dobrą znaleźć. Tutaj, gdzie mieszkam, to jest taka malutka wioska. Zaraz postaram Wam się pokazać. U, zaraz, kurde, to ja zęby wybiję. Tutaj mamy park, tam z tyłu jest park, ale ogólnie jest fajne miejsce i często tu są różne organizowane imprezy. Aktualnie jest jakiś mini park rozrywki dla dzieci, bo było święto melona. <laughs> Tak, mamy święto melona. Więc jedziemy przed siebie. Jak minę swoją wioskę, to później takie piękne widoki są. No nie takie widoki. W ogóle zobaczcie, nie wiem, czy mnie słyszycie, mam nadzieję, że tak jak bary tutaj są przy drodze, i stoliki, krzesła. I oni tak tutaj sobie przesiadują, a w tym miejscu akurat jest chyba... O Jezu. O Jezu, prawie się zabiłam. Prawie się zabiłam. Dobra, jestem ponownie. Widzicie, co dla was robię? Prawie mówię, zęby straciłam. No, nie dokończyłam. Tutaj bar jest przy barze.
Jak to było? Tylko ja i moja przestrzeń. <laughs> Zastanawiacie się, co z moją pielęgnacją twarzy. Miałam unikać słońca, ale jak widzicie, we Włoszech to jest normalnie niemożliwe. <laughs> Nie wystawianie się na słońce. To jest raz. Dwa, przy mojej energii, no nie mogłabym siedzieć w domu i się ukrywać. Ale tak jak wspomniałam, ja wcześniej nie używałam filtrów. To była moja zguba. Teraz nie raz dziennie, ale kiedy mogę, po prostu pryskam się. Rano smaruję się kremem z filtrem, a później tylko pryskam twarz tyle razy, ile mi się uda. I się chronię, tak? Chronię buźkę, żeby moje zabiegi po prostu coś dały, a żebym sobie nie pogorszyła jeszcze, nie? Ale jest pięknie, jest pięknie, jest pięknie, jest cudownie. Czujecie to słońce? Wyobraźcie to sobie. Świerszcz, coś tam w trawie cyka. Nie wiem, co chciał mi przekazać. A, że muszę się zatrzymać i się nawodnić. Wzięłam ze sobą dwie butelki wody. Do jednej nalałam, jedną wodę przelałam do bidonu i dodałam aminokwasy. Także chwilka przerwy. Chwilka przerwy. Dzisiaj jest gorąco, ale jest fajny wiatr. Fajny wiaterek, także bardzo, bardzo przyjemnie. Pierwsze kilometry miałam pod wiatr. Zawsze się śmieję, że to ja mam szczęście i wybiorę dobry kierunek. Ale jednak wszystko ok. Najpierw było pod wiatr, a teraz fajnie mam z wiatrem. I jedzie się fantastycznie.
Przyjemnie przede wszystkim. Pole kukurydzy. Z drugiej strony też. Raz w tygodniu wychodzę sobie właśnie na rower, kręcę się po wioskach. Dzisiaj dosyć krótko, planuję 1,5 godziny maksymalnie pojeździć. Najdłużej 2 godziny. Ostatnio byłam 2,5, ale wątpię, że to powtórzę. Do 2 godzin maksymalnie tak śmigam. Także wsiadam i jadę dalej. To jest mój ulubiony odcinek na trasie. O każdej porze roku jest fantastycznie piękny. Wiatr jak wiatr może sprzyjać lub być przeszkodą do pokonania. Tak jak się zachwycałam, tak na koniec trasy, prawie koniec trasy, mam pod wiatr. To jest coś, jakbyście się wspinali pod górkę. Podobnie, bo jest, mówiłam, dosyć mocny dzisiaj wiatr. Jak jest z wiatrem, to naprawdę jest zajebiście, fantastycznie, przyjemnie. Ale pod wiatr to samo, tylko właśnie w drugą stronę możecie sobie odwrócić. Rosie, zostawiłam ciebie, tak? Zostawiłam ciebie. Zobaczcie tu nasze melony. Zobacz, Rosie, nasze melony, które rano zbierasz. <laughs> Pokażę wam w któryś dzień, o co chodzi z tymi melonami. Teraz tylko coś zimnego.
Gorąco, gorąco. Nie lubię wiązać włosów. Spragniona, spragniona. Teraz chyba już jesteście na 100% świadomi, dlaczego uwielbiam posiłki na zimno. Bo płonę od środka, wewnątrz i na zewnątrz. Pyszne. Muszko, spadaj muszko, owocówko. Pyszne, sztos. Ja sobie zjem, wykąpię się. Nie wiem, co będę jeszcze dzisiaj robiła. Jest godzina 5. Jeszcze mogę dużo zrobić. Nie wiem, czy będę jeszcze coś nagrywała. Może Wam pokażę kolację jeszcze moją z soboty i się zobaczymy jutro w niedzielę. Troszkę odpocznę od telefonu. Jeszcze truskawki muszę pozbierać. Już ze mną zbieraliście truskawki. Także zobaczymy się jeszcze wieczorkiem. Pokażę Wam moje jajko sadzone z cynamonem i pistacjami. I sałatę z awokado do tego. I się zobaczymy jutro w niedzielę. Tak więc tutaj moje jajko już wbite, dodałam troszkę soli. Teraz cynamon. Cynamon kupiłam, drogo zapłaciłam, bo to jest taki cynamon prawdziwy. Nie jakiś tam, nie jakaś taniocha. Naprawdę zapach i smak. Jeżeli chodzi o cynamon, to też nie ma co oszczędzać i kupować taki lepszy, radzę. Wtedy poczujecie prawdziwą moc cynamonu i smak. Tutaj macie te pistacje świeże. I basta. I teraz na małym ogniu pod przykryciem czekam na jajka. Tutaj wcześniej przygotowałam sałatkę, troszkę pomidora, pieprzu cytrynowego i rozgniecione awokado. Tak więc fajnie to się łączy. A jeszcze ocet balsamiczny do tego dodaję. Tak się prezentuje moje jajeczko piękniutkie, pyszniutkie. Z tego się robi taka fajna skorupka. Potem sobie to urywam i jem z sałatką. Żółtko oczywiście idealne, perfekcyjne, cudownie. Takie zakończenie dnia jest dla mnie bardzo dobre <laughs> i Dzisiejszy dzień mam wykręcony, uwierzcie mi, wykręcony maksymalnie. Jeszcze w przerwie sprzątałam kuchnię. Także dzisiaj kończymy i widzimy się jutro. To cześć, koniec soboty, jutro widzimy się w niedzielkę.